Dobry, dzień dobry. My właśnie wyszłyśmy. Dzisiaj pogoda zupełnie inna niż wczoraj. Idziemy właśnie na śniadanie. Nie jest jakoś może super ciepło, ale nie pada. Nie ma ani śniegu, ani deszczu. W ogóle jak pusto. Bardzo dziwne. I przed chwilą w ogóle rozmawiałyśmy, że tutaj wszystko jest tak małe, tak wąskie, że nawet te chodniki u nich są takie, że tu się ledwo mieszczą dwie osoby, gdzie już nawet ciężko się minąć nawet z drugą.
Tak, bo u nas jest zasada, że trzeba zostawić 1,5 metra chodnika, jak się parkuje, a tutaj te chodniki będą miały maks 1,5 metra.
No, <laughs> tak, wszystko jest malutkie. Także co, no my sobie idziemy i zobaczymy, co tam wybierzemy. Mamy kilka restauracji i kawiarni w zasadzie zapisanych na mapach Google, także zaraz pójdziemy, zobaczymy, czy znajdziemy tam coś dla siebie. Sobie właśnie po cappuccino i tutaj jest croissant z pistacją, a drugi jest z kremem cytrynowym. Te kremy cytrynowe, w ogóle nadzienia cytrynowe u nich są przepyszne, bo wiadomo, te cytryny smakują po prostu zupełnie inaczej niż u nas. Cytryna smakuje cytryną. To za dwa duże cappuccina i za dwa croissanty, tu jest jako brioche, zapłaciłyśmy 13 euro. Uważacie, że że motoryzacja w ogóle już się skończyła. Co to jest? Gdzie to jest jakiś Citroen, na pewno elektryk, ale po prostu wygląda tragicznie. Idźmy sobie znowu do kawiarni, cukierni w zasadzie. W ogóle bardzo fajne miejsce, można sobie właśnie kupić kawę różnego rodzaju. I zamówiłyśmy sobie espresso. Pani nam tutaj właśnie poleciła, bo były dwa do wyboru. Jedna bardziej taka właśnie czekoladowo-orzechowa kawa, a druga owocowa, ale my bardziej poszliśmy właśnie w te takie słodkie smaki. I tu właśnie zamówiłyśmy sobie tą taką bułeczkę z bitą śmietaną. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, znowu zapomniałam. Tutaj jest właśnie taki, to jest ciasto porównywalne do ciasta z croissanta. I tu jest właśnie taka brioszka z czekoladą.
Właśnie do Lidla i tak to, co mnie denerwuje, to to, że u nas w Lidlu nie ma w ogóle takich rzeczy, które są w innych krajach, typu w Austrii czy właśnie we Włoszech, bo jest bardzo duży wybór tutaj przeróżnych rzeczy, serów. Wiadomo, że Włochy słyną z serów, tak? Natomiast no wydawało mi się, że jeżeli jesteśmy w Lidlu, to w każdym Lidlu, w każdym kraju powinny być te same rzeczy. No a niestety tak nie jest. Jest ogromny wybór przeróżnego rodzaju serów, wędlin, tych właśnie tutaj salami, czy tej pancetty. Także no szkoda, ale przynajmniej zrobimy jakieś zapasy i przywieziemy do Polski. Zobaczcie, jaki jest wybór owoców morza. Ośmiornica. A gdybyście byli we Włoszech, to nie kupujcie tego. To było obrzydliwe, nie dało się w ogóle tego pogryźć, ale byliśmy wtedy głodne i chciałyśmy coś zjeść po podróży szybko, ale no nie było to za smaczne. Ostatnio chciałam w Lidlu kupić oliwę z oliwek, bo była mi do czegoś potrzebna i w Lidlu w Polsce oliwa z oliwek składa się z rafinowanej oliwy z oliwek z dodatkiem normalnej oliwy z oliwek, co jest w ogóle dla mnie jakąś abstrakcją. A tu na przykład jest taka typowo włoska. Tam właśnie są mury weneckie, które chcę zobaczyć i prawdopodobnie jutro się właśnie tam wybierzemy. Że nie pamiętam, jak się nazywało to tej babki, ale w sumie kupiłyśmy właśnie sobie jeszcze takie pizze na kawałki u takiej pani typowej Włoszki, ale była miła w sumie, choć na taką nie wyglądała. Dobra, nie pamiętam, jak to się nazywało. Tu mamy taką zwykłą z pomidorami, tu jest 4 sery i tu jest z karczochem, oliwkami i pieczarkami. I gdyby kogoś interesowało, to za te kawałki, a jest Forno Liento, za te 3 kawałki zapłaciłyśmy 13,60. Właśnie zaraz sobie coś tam przekąsimy, bo chcemy dalej ruszać, ale jeszcze Wam tylko powiem, że zaszłyśmy do takiej pani, która stała przy drodze i kupiłyśmy sobie klementynki, bardzo ładnie wyglądały i są takie mięciutkie, cytrynę i za to zapłaciłyśmy 3,82. To tak po prostu mówię, gdyby kogoś interesowało, jak tu jest z cenami. A jeszcze wczoraj w Coopie kupiłyśmy też sobie ananasa. I za ananasa był akurat w promocji. Zapłaciłyśmy euro 55.
Skończyły nam się te kapsułki do tego ekspresu i to jest jakiś strasznie dziwny ekspres Ethicup. I właśnie napisałam do tej pani, gdzie możemy takie kupić. I ta pani powiedziała, że właśnie tutaj na miejscu, tak jakby się tego nie kupi, że można tylko przez internet. I słuchajcie, ona nam dzisiaj przyniosła te kapsułki, uzupełniła po prostu zapas, także w ogóle no super, naprawdę. Chciałyśmy jej za to zapłacić, ona mówi, że nie, że gdybyśmy w ogóle czegoś jeszcze potrzebowały, to żeby dawać znać, to ona uzupełni, przyniesie. Także naprawdę to miejsce jest naprawdę super, na pewno później wystawimy pozytywną opinię.
Kolejny wynalazek. W sumie to on stoi chyba nawet w tym samym miejscu, w którym wcześniej stał ten Citroen. Tylko że tym razem jest to Fiat.
Jeszcze właśnie jak byłyśmy na zakupach, to weszłyśmy do Kiko Milano i była promocja kup 6, a zapłać za 3, więc wybrałyśmy sobie trzy takie błyszczyki. Jeden wzięłyśmy dla mamy i sobie po jednym. Bardzo ładne właśnie kolory, takie opalizujące, światło się świeci, więc no nie, coś tam widać. Dla mamy taki brązowy, bo ona właśnie takie kolory nosi. Tu jest rozświetlacz i róż. Ten róż w ogóle bardzo mi się spodobał. On jest w kolorze, gdyby to kogoś w ogóle interesowało, 03, ale pięknie opalizuje. Taka brzoskwinia opalizująca właśnie na taki złoty i taki zwykły lakier do paznokci, też bardzo ładny.
Właśnie do domu, bo łaziłyśmy i wstąpiłyśmy do Sephory, bo się okazało, że jest minus 25% na różne zapachy. Tu siostra kupiła sobie perfumy. Tu dostałyśmy jakąś próbkę i było stoisko Fenty Beauty i wybrałyśmy sobie właśnie po szmince. Oczywiście wzięłyśmy dwa takie same kolory. I weszłyśmy jeszcze do jakiejś galerii. Też były upusty. I właśnie kupiłam <laughs> sobie torebkę. Bardzo mi się spodobało to, że miała takie, że jest taka nieoczywista, a się okazało, że to jest jakiś włoski projektant. Także sobie wzięłam. Ona kosztowała 68 euro. Tak, 68 euro.